Witam wszystkich serdecznie z kolejnej mojej podróży na ryby. Jestem w tej chwili w drodze na Lake Bundaleer, jezioro, na którym łowiłem kilkakrotnie Silver Perche. Ostatni raz na tym jeziorze byłem ponad rok temu, bodajże trzynaście miesięcy temu, więc w międzyczasie wszystko mogło się zmienić. Przede wszystkim duże opady deszczu, które były w osta- ostatnim czasie i są jeszcze ciągle przez cały okres jesienny, zimowy i teraz już wiosenny. Praktycznie ciągle pada. Wyjątkowo dwa dni teraz ma być bez deszczu, więc ruszyłem nad wodę. Ruszam nad wodę po długiej zimowej przerwie. Ostatni raz na rybach byłem bodajże pięć miesięcy temu, No potem nastąpiły, jak powiedziałem, duże deszcze, ochłodzenie, zima, no i praktycznie nie mogłem znaleźć ani jednego dnia, gdzie bym mógł spo-, spokojnie pojechać nad wodę i połowić sobie ryby. No i w tej chwili jest już wiosna, więc liczę na to, że będą zmiany pogodowe. Pogoda się poprawi trochę i będzie lepiej, można będzie wyjeżdżać. Może nabiorę też troszeczkę sił, bo w okresie zimowym trochę czułem się nie bardzo. No i jednocześnie z wiosną pojawiają się kolejne niebezpieczeństwa. I właśnie przed chwileczką miałem bardzo niebezpieczną przygodę. Mogła się skończyć dla mnie tragicznie. No i, ale jakoś na szczęście tak nie było. Tutaj, gdzie się zatrzymałem, w trawie, napotkałem na śmiertelnie niebezpiecznego węża, brown snake. Idąc po trawie, nagle zobaczyłem przed sobą, myślałem, że to jest kawałek, jakiś taki patyk czy coś, jakaś gałązka, ale tak ładnie równiuteńka i taka lekko jakby wystrugana. Już miałem zamiar ją podnieść i nagle zauważyłem, że ta gałązka ucieka w trawę. No więc to był wąż i tylko widziałem jego może dwudziestopięcio-trzydziestocentymetrowy ogon. No, na szczęście wąż uciekł, no i ja też szybko się wycofałem. No ale no, trzeba uważać na wiosnę. Węże w tej chwili wychodzą wszędzie i można się na węża natknąć, może się skończyć to bardzo tragicznie. To jest to miejsce, w którym przed chwilą myślałem, że to patyk, a to był wąż. Zauważyłem węża. No, na szczęście wąż uciekł gdzieś tam dalej w trawę. No i myślę, że go już tutaj dzisiaj nie spotkam. Na koniec tego gadania jadę za chwilę dalej. Mam jeszcze dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia parę kilometrów do jeziora.
I już jestem nad wodą. Jest godzina czternasta dokładnie, więc przede mną jeszcze około czterech godzin łowienia w dniu dzisiejszym. Mam zamiar pozostać jeszcze na jutro. Pogoda w miarę spokojna, wiatru w ogóle prawie że nie ma. Około szesnastu stopni, słoneczko, czasami chmurki, no ale nie jest źle. Jutro będzie troszeczkę może cieplej, ale większy wiaterek. No ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Jakoś przepchałem się przez te gęste trawy, które tutaj usiane są tymi gęsto tymi gadami niebezpiecznymi. No nic mnie po drodze nie spotkało, ani ja też nic nie spotkałem. No ale naprawdę cały ten brzeg zarośnięty jest trawą. No, za chwilę zarzucę wędki. Na wędkach dwa systemy. Na, na pierwszej, na pierwszej będzie haczek, haczyk zawieszony z boku i ciężarek na dole, taki paternoster. A na drugiej A na drugiej wędce tym razem ołów przelotowy. Będzie się suwał po żyłce i haczyk na końcu. Ciekawy jestem, który, która z tych metod będzie skuteczniejsza. Czy to będzie miało jakiś wpływ, która jest lepsza, która gorsza. Ale za chwilę założę robaki. Mam jak zwykle bardzo skromiutkie, cieniutkie robaczki, więc nie wiem, jak to będzie, no ale mam nadzieję, że może się uda coś złowić. Woda oczywiście podniosła się po tych deszczach dosyć wyraźnie, także to też może mieć jakiś wpływ na branie ryb. A kolejna rzecz to jest w tej chwili pełnia księżyca, więc to jest na minus prawdopodobnie, ale cóż, nie wybierałem pogody, po prostu trafiło mi się dwa dni, w których nie będzie padało, więc ruszyłem nad wodę. Źle powiedziałem, że nie wybierałem pogody. Po prostu wybrałem takie dni, w których nie pada deszcz. Na okrągło ciągle padało, więc bardzo trudno było trafić na taki dzień, w którym byłoby i ciemne niebo, nie byłoby księżyca i żeby była ładna pogoda. Na jednej wędce na haczykach założyłem pięć maleńkich robaczków. Takie sobie wyhodowałem w swoim kompoście. W sklepach bardzo trudno robaki w, w naszym stanie. W Wiktorii jest o, o wiele łatwiej, można ładne robaki w niektórych miejscach dostać. Tutaj bardzo trudno. No a na drugiej wędce założyłem jeden, jednego robaczka, robaka, trochę grubszego. Udało mi się wykopać w tej jeszcze deszczowej, mokrej po deszczach ziemi. Wy, wykopałem kilka takich solidniejszych robaków i będę używał i cienkie, i grube. Zobaczymy, które <laughs> się lepiej będą sprawowały też. Na razie nic się nie dzieje. Minęło już dwadzieścia minut. No to nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Może coś się jeszcze do wieczora trafi. Kto wie, to zobaczymy. Ważne, że jestem nad wodą.
Minęło już półtorej godziny od chwili, jak zarzuciłem wędki i na razie absolutnie nic się nie dzieje. Sprawdzałem kilkakrotnie, na haczykach robaki wisiały, raz tylko na jednej wędce, tam gdzie był ten większy robak, tam zostało obczyszczone. No i teraz znowu sprawdzę, zobaczę, czy coś tam ruszało, czy nie, ale wydaje mi się, że chyba nic w tej wodzie na razie się nie dzieje. Idę sprawdzić. Większy robak zjedzony. Za, za chwilę sprawdzę drugą wędkę. A na drugiej cały pęczek robaków ciągle wisi od samego początku, ciągle żywe i nic ich nie rusza. Do tej pory byłem tutaj sam, ale gdzieś od pół godziny widzę, że ktoś tam ukrywa się za kępą traw, za górką i zarzuca wędkę. Słyszę głos jakiegoś dziecka i dorosłej osoby, jakiś wędkarz, ale nie widzę, żeby łowili cokolwiek, więc pewnie taka sytuacja jak u mnie. Jak do tej pory nic. Ktoś tam siedzi za tą kępką traw po drugiej stronie. No ale go nie widać. Tylko od czasu do czasu widać wędkę.
Wędkarze już się ujawnili. Ojciec z synem są tu od jakiegoś czasu i też ani jednego brania. Więc zmieniają stanowisko i idą dalej. Z nadzieją, że może tam coś będzie. Nie mam pojęcia, dlaczego nic nie bierze. Może jest za spokojnie. W ogóle wiatr nie wieje. A może wiatr jest nie z tego kierunku. Dzisiaj w tej chwili wieje z, z południowego zachodu. No i nie wiem, jak to, jaki to ma wpływ na brania. Jutro będzie zmiana wiatru. Jutro będzie prawdopodobnie wiało z północnego wschodu i po południu z północy. Także zobaczymy jutro, co będzie. Ciekawy jestem, jak wiatr wpływa na, kierunek wiatru wpływa na e, brania ryb. No i cóż, za chwilę e, zacznie się ściemniać, więc będę musiał kończyć już te łowienie dzisiejsze. No i jestem bardzo nie tylko zasmucony i zniesmaczony, absolutnie żadnego brania. I to już po raz drugi. Pięć miesięcy temu byłem nad jeziorem, nie było żadnych brań. No i tym razem również, jak do tej pory, nie ma żadnego brania. Pozostanę tutaj do jutra, przenocuję. No i jeżeli jutro nic nie będzie, to więc posiedzę do wieczora i wracam z powrotem do Adelaidy. Nie ma sensu zbyt długo tutaj siedzieć. No, jutro cały dzień spędzę jeszcze tutaj, może w końcu coś się uda złowić. No, za chwilę słońce się schowa za, horyzon- za horyzontem.
I będę musiał, musiał wracać już do samochodu. No, czeka mnie dosyć chłodna noc, tylko pięć stopni w nocy, no ale myślę, że jakoś to przeżyję. No, jutro ma być troszeczkę cieplej, chociaż troszeczkę większy wiaterek niż dzisiaj. Dzisiaj było za spokojnie. Może właśnie dlatego nic nie brało, a może jakieś inne powody, nie wiem. Ech, za chwilę zwinę wędki i będę kończył na dzisiaj. Mówiłem, że jest pełnia księżyca. No i oto księżyc już się pojawia na horyzoncie w całej swojej pełnej poświacie. A po drugiej stronie nieba już widać ostatnie promyki zachodzącego słońca. Jeszcze moment i zacznie się ściemniać.